Możesz przestać mnie nękać?
Misiu, kochanie, najdroższy.
Jesteś pijany.
No i pijany czy trzeźwy, ja cię tak, tak samo mocno kocham, a ty kochasz mnie jeszcze?
Karol, nie poniżaj się, jest środek nocy.
Mam to gdzieś. Ja cię bardzo kocham i chcę, żebyś wróciła, no. Możemy pójść na terapię, zrobić remont, co tylko chcesz.
Chcę cofnąć czas. Żebyś nie pojechał na to głupie szkolenie, żebyś mnie nie zdradził, żebym się nigdy o tym nie dowiedziała. Tego chcę. Potrafisz to zrobić? Nie? To daj mi spokój i się odczep. Jak nie masz z kim gadać po nocach, to sobie zadzwoń do tej swojej Patrycji z marketingu. Co się stało? Czemu się zatrzymujesz? Oldschoolowy dres. Mówiłam, że to słaby pomysł.
O, zaraz go zdejmę.
Yy, tutaj?
Hmm.
No, zacznę krzyczeć, że napadł mnie ekshibicjonista. Karol, co ty robisz?
W tym miejscu cię poznałem. I to był pierwszy, najszczęśliwszy dzień mojego życia. Ten może być drugi. Jeśli się zgodzisz. Wyjdziesz za mnie?
No pewnie, wariacie.